Obudź się! Rogal marciński to nie tradycyjny smakołyk, to bomba metaboliczna zawinięta w cukrowy papierek. Mąka pszenna, biały cukier, syrop glukozowo-fruktozowy, margaryna, olej palmowy, aromaty, konserwanty, a do tego orzechy i mak, które wcale nie są niewinne. Pszenica rozjeżdża układ glukozowo-insulinowy, cukier i syrop to szybki strzał dopaminy, margaryna i oleje roślinne to prozapalne świństwa, a orzechy i mak to pakiet antyodżywczych substancji, których ludzki organizm nie trawi. Po takim świętowaniu masz rozjechany apetyt, zjazd energii, mgłę w głowie i pobudzony układ nagrody. Dokładnie tak działa uzależnienie. Nie jest to jedzenie dla człowieka, tylko produkt stworzony, by sprzedawać więcej i trzymać cię w cukrowych kajdanach. To nie rogalik, to cichy sabotaż twojego ciała. System nie chce, żebyś był silny, on chce, żebyś jadł cały czas. Zapisz ten film i udostępnij komuś, kto mówi, to tylko tradycja. I napisz w komentarzu, jesz świadomie czy z automatu.